Witam wszystkich grzybiarzy w 2022 roku w Australii. Jest środek jesieni, właściwie już jest pod koniec miesiąca kwietnia. No, trochę deszczów popadało i myślę, że czas rozpocząć sezon grzybowy. Wybrałem się do pobliskiego parczku zobaczyć, czy po tych deszczach, które ostatnio były, pojawiły się jakieś grzyby. No i oczywiście widzę, że grzyby rosną. Wcale nie muszę iść daleko. Proszę bardzo. Piękne, piękne, dorodne, dzikie pieczarki. Piękne, zdrowiutkie, fantastycznie ładne i duże. Różowe pod spodem, różowiutkie, świeżutkie. A obok nich rosną również inne grzyby. Małe przydróżki czy panienki. Bardzo smaczne grzybki, tylko że trzeba ich zbierać większą ilość, ale bardzo fajne, aromatyczne. I jeszcze jedna pieczarka, trochę już widzę, że Złamana. Nie będę zbierał za dużo. Przejdę się tylko zobaczyć i pokazać, jak właśnie się wysypały pierwsze grzyby w tym roku po tych fajnych deszczach. O, jakie fajne, dopiero co jeszcze nie rozwinięte. No muszę być ostrożny, bo nie wiem, czy to czasami nie są Yellow Stainers trujące, ale wiem, że zbierałem tutaj już w tym miejscu kiedyś i naprawdę były to pieczarki, były bardzo smaczne. Idziemy kawałek dalej. Widzę z daleka już kolejne skupisko tych grzybów. Patrzcie, jakie piękne.
Biorę tylko te mniejsze i te ładniejsze. O, kilka większych też podniosłem. No ale nie chcę brać za dużo. Tu jest piękna. Ładnie wygląda. O, piękny grzybek. I idę do następnego skupiska. Ha, popatrzcie, jak ładnie wyglądają. Takie piękne grzybki. Świeżutkie. A, jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Ale. I już jest pełne wiaderko. Mimo że wszystkich nie brałem, nie wyzbierałem, tylko niektóre. Ale już mam pełne wiaderko. Po drodze mijam jeszcze kolejne pojedyncze sztuki.
I już wracam do samochodu. Ile minut? 10 minut. Wiaderko napełnione. I można powiedzieć, że tegoroczny sezon grzybowy rozpoczął się. Został otwarty. Tak wyglądają moje zebrane grzyby po oczyszczeniu, obmyciu i pokrojeniu w kawałki. 1/3 z nich wyrzuciłem, tych większych. Zostawiłem tylko takie dorodniejsze. Ponieważ jestem w drodze, nie wracam do domu, więc spróbuję je sobie przyrządzić, usmażyć na dzisiejszą kolację. Jest dosyć późno, za chwilę się ściemni, więc muszę się spieszyć. Będę chciał usmażyć. Nie jestem na 100% przekonany, czy to są rzeczywiście pieczarki, czy może Yellow Stainers, te, które ludziom niektórym szkodzą i niektórzy się nawet zatruwają tymi grzybami. No, ja popróbuję, jeżeli będę widział, że coś nie tak, to wyrzucę, ale wiem, że niektóre żołądki tolerują tego grzyba, a mój żołądek toleruje wiele rzeczy, więc spróbuję. A jak to okaże się, że jednak były Yellow Stainers, to może to było nie tylko rozpoczęcie sezonu grzybowego, ale może również zakończenie. Okaże się jutro, czy będę chorował, czy może w ogóle. <laughs> No ale nic, spróbuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ryzyk fizyk, jak to mówią. Grzyby już się duszą na patelni. Będę chciał je tak dobrze usmażyć. No i za chwilę może uda mi się jeszcze, nim zupełne ciemności zapadną, je skonsumować tutaj. Na pewno powiecie, stary, a głupi. No i tak rzeczywiście, jestem stary i głupi i ryzykuję. Lubię ryzykować. No, popróbuję, jeżeli zobaczę, że coś smak nie taki, no to wyrzucę to, a jeżeli będą smaczne, no to może zjem. Przed chwilą spróbowałem sos z tych grzybów i naprawdę jest smaczny. Nie dodawałem oprócz soli żadnych tam dodatków, a smak jakbym dodał jakąś wegetę albo jakąś przyprawę. No więc wygląda na to, że może te grzyby będą dobre. No jeszcze chwilę, niech się smażą. Na razie się duszą. Na razie się duszą w własnym sosie, ale jak się już tak poduszą i jeszcze podsmażą, to będą może dobre. Mam nadzieję.
Za blisko postawiłem kamerę i zaparowała mnie, soczewka zaparowała od parujących się grzybów. No troszeczkę musiałem na bok przestawić, bo para idzie w tamtą stronę, gdzie stała przedtem kamera. No i próbujemy jeszcze raz. Jak na razie bardzo dobry smak. Także może rzeczywiście to są pieczarki. A może jakaś krzyżówka pieczarek ze Steiners, Yellow Stainers, ale być może nie będzie aż taka szkodliwa. No na razie fajnie, niech się duszą, a później będziemy konsumować. Taki świetny wywar. Szkoda tylko, że smażę te grzyby na oleju, a nie na maśle. Szkoda, że nie mam masła ze sobą, bo byłyby na pewno jeszcze smaczniejsze. No ale i tak myślę, że będą dobre. Chyba że będą niedobre i mi zaszkodzą. No ale mam nadzieję, że nie. Niech się tylko fajnie podsmażą jeszcze. Już prawie, że sok i woda z nich wyparowały. Teraz jeszcze tylko niech się ładnie tak podhajcują, żeby były fajnie lekko chrupiące. Dobre, dobre, dobre. Moje usmażone grzybki już na talerzu. Fajnie się podsmażyły. Za chwilę siadam do tego trochę ciemnego chlebka i będzie świetna kolacja, myślę. A jak ona się zakończy, to się okaże jutro. Czy będę jeszcze w stanie jutro wstać, czy już nie. No ale żarty żartami, ale myślę, że będzie wszystko ok. Wygląda na to, że grzyby są dobre. Dobre w smaku, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Będzie w porządku.
Tak więc jeszcze raz mogę powtórzyć, sezon grzybowy 2022 w Australii uważam za rozpoczęty. No, ale jeszcze raz chcę również wszystkich oglądających ostrzec, nie jedzcie grzybów, których nie znacie. Myślę, że za kilka dni wyruszę już na jakieś grzyby do lasu. Zobaczyć, czy już rydze się pokazały, może maślaki, bo ostatnio padały deszcze. No i jeszcze mają padać przez kilka dni następnych. Także mam nadzieję, że już jakieś grzyby w lesie będą. No więc trzeba ruszać do lasu na grzyby.